Ten chłopak został wynajęty przez rodziców tej dziewczynki jako niania. Dziewczynka powiedziała mu, że kiedy bawi się ze swoją lalką w chowanego, to ta potrafi się sama ruszać. Początkowo oczywiście chłopak odebrał to jako żart lub formę zabawy z dziewczynką, natomiast potem postanowił, że to sam sprawdzi.
What you doing over there?
Playing.
<laughs> Nice. What was it that you told me earlier about your doll?
When I play hide and seek with my doll, it moves.
You said it moves?
Yeah.
That doll? This doll?
Yeah.
You said it moves?
Yeah.
Like you move it, or what? When does it move?
When I play hide and seek with her.
When you play hide and seek?
Yeah.
Bro.
Chłopak początkowo był całkiem sceptycznie nastawiony do tej teorii i nie wierzył w to, że lalka się sama porusza, co jest całkiem logiczne. Natomiast postanowił zagrać z lalką w chowanego.
9, 10.
You're playing hide and seek. Oh my god! Sadie, you scared me. Don't do that, dude.
W części drugiej TikToka nie mieliśmy namacalnych dowodów na to, że lalka faktycznie się rusza. Natomiast jak się okazało później, pies, który również jest w tym domu i mieszka tam, bardzo dziwnie i bardzo zachowawczo stał i patrzył się na lalkę oraz na nią warczał. Tak jakby faktycznie było w niej coś niedobrego. Na ostatnim nagraniu widać, jak lalka faktycznie się porusza, mimo tego, że nie gra w chowanego. Jest to całkiem ciekawa sytuacja, chociaż moim zdaniem lekko sprawia, że nagranie wydaje się fejkowe. A wy, jak sądzicie? Napiszcie w komentarzach.
Yo.
Ten gość pracował sobie spokojnie na magazynie, kiedy nagle usłyszał, że coś spada. Kiedy sprawdził kamery, przeraził się, że spadł karton, który tak naprawdę nie mógł spaść. Ale sami zobaczcie.
Right, and you stow it on a shelf in your closet and do not pull that doctrine out in the time of need.
Look. Boom, you see that?
What good does that doctrine do you?
Let me get back here for you guys to give you a better view.
When a man hears the I am building and I'm bending the
Look at that. And I'm just like tripping, like what just happened?
And so what they say?
At first I didn't know what the hell it was, but went to see that there's a box on the ground.
They say, it's okay. Don't worry.
I'm like, okay, it's weird.
Thank you. And I don't like to it.
And now I'm going to look, to see what's going on.
Don't worry. Let me just also say real quickly, on the
It fell, okay, but pay attention to this area right here.
I never read it. I can grant that the push comes to shove, they could teach justification correctly.
Watch.
But so what?
Początkowo oczywiście gość próbuje sobie tłumaczyć tę sytuację całkiem racjonalnie i logicznie, czyli po prostu w taki sposób, że ktoś wszedł na sklep i teraz robi mu psikusy.
Look, I'm here by myself. Nobody's here. It's just me. See that? Come out. I'm not afraid of you. Is that you that threw down the box earlier? Come on out. You don't scare me. Come on out, pussy. Always trying to mess with me. Ooh! Oh, shit.
No. Hell no. Hell. Let me see. Hold on. Where am I? I'm here. Where am I
Jak widać na końcu nagrania, jego włosy w pewnym momencie w jednej z alejek sklepu zostają nienaturalnie pociągnięte w jedną ze stron, na co oczywiście szybko reaguje strachem.
though? <laughs> No, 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 no. Hell no.
Ten gość wynajął sobie Airbnb w postaci domu, który stoi nad pięknym jeziorem koło Nowego Jorku. Właściciel powiedział mu, że na pianinie w tym domu stoi urna z prochami jego córki, która niestety nieszczęśliwie zmarła w wypadku samochodowym. Jak się okazuje, właściciel powiedział mu również, że te pianino potrafi samo z siebie grać w nocy. Gościu, który nagrywa TikToka, jest sceptyczny i stwierdził, że nie wierzy w takie rzeczy, ale postanawia to sprawdzić.
Lakes in upstate New York. And the Airbnb I'm staying at, the guy did say, just FYI, we do have people say that they hear a piano play at night. And I thought it was bullshit. And I swear to <laughs> God, I've heard it. It plays. There's nobody fucking in here. I'm going to walk over here. So in case I die, I have a documentation of it, okay? It's an old house. It's on a beautiful lake, though. But I did find out the guy who owns the place, daughter died in a car wreck, and her ashes are on the piano. God, I get chills. But that's the piano, and it plays at night, and it freaks me out. I have chill bumps just being in this room. I do not get a good vibe, but it's scary as shit.
I w tym miejscu mamy część drugą tego TikToka od tego samego autora, który pokazuje, co faktycznie stało się w nocy z tym pianinem.
I'm fucking telling you, this place is fucking haunted. Do you heard that?
Yeah, I can't do this shit. This is so scary.
No, you go in there with me.
Yes. You have to go first though.
Shh, stay fucking behind me. Fuck you. It fucking keeps playing, I swear.
Fucked up.
No, dude, I'm not going up in that bitch. It's this piano, I swear to God it is.
Just go a little closer.
No, dude, you got me fucked up. If I die, I swear. I will. Oh, God. Oh, shit! Dude, no, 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 no.